Siemano, witajcie, z tej strony Bobik i witam was na moim drugim kanale Bobik B S i oczywiście jest to piątkowy opening już yy, dwunasty, a więc już dość długo nagrywam te yy, piątkowe openingi. No, a dzisiaj mamy no też trochę mało skrzynek, ale nie miałem czasu ich wbijać. Z- zacznijmy od Freeboxa. O, yy, zasubujcie mój główny kanał. No i ten też zasubujcie, bo mój drugi kanał mega się rozwija. Fajnie by było, gdyby ten też. Tutaj kolejny mały box. Niestety nic. Big box. O, mamy to, dobra. Dodajemy sobie El Primo, dajemy sobie Primo Um, a to jeszcze jest mały box. Big box. Co jest? Co jest? Nie! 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 Co jest? Najlepszy piątkowy opening. O kurde. Mek! Nie wierzę w to. Jeszcze megabox. Jaki fal. Jeszcze coś. I jeszcze Star Power do Rico. Boże! Boże! Meg? Nie, tylko Meg. Co się stało? Yy... Zostawcie tu pięć łapek w górę, bo sam jeszcze nie wierzę, co się tu stało. Elo.